Witam Was serdecznie, moi drodzy, nie spalarnia, a instalacja do termicznego przetwarzania odpadów. O tym będziemy dyskutować dzisiaj w Ogorzelinach. Czy w naszej firmie Z Z O Nowy Dwór stanie tak zwana spalarnia? Moim zdaniem jest konieczna. Są takie w Luksemburgu, w Kopenhadze, w Sztokholmie, w całej Europie, w Japonii jest najwięcej na świecie. Ale co powiem mieszkańcom gminy Chojnice? Powiem im, że miasto Chojnice przyjmuje rocznie pół miliona metrów sześciennych ścieków od mieszkańców gminy, czyli tysiąc pięćset metrów sześciennych dziennie. Powiem, że mamy również spalarnię odpadów medycznych w Chojnicach i powiem, że miasto chce wziąć ciepło z tego przetwarzania odpadów, o którym mówię, ale gdybym na przykład mógł zbudować taką spalarnię bliżej Chojnic, to bym to zrobił, ponieważ byłby niższy koszt budowy ciepłociągu do naszego miasta. Tak więc rozwijamy się razem, żyjemy razem, musimy szukać synergii w naszym działaniu. Jestem przekonany, że ta instalacja jest nam potrzebna, żeby utrzymać dość niską cenę odpadów komunalnych, za odpady komunalne. Dlatego kibicujcie nam, nie chcemy konfliktów jako samorządowcy, chcemy wytłumaczyć na przykładach już sprawdzonych, jak to funkcjonuje w innych miastach, w innych miejscowościach, w innych państwach. Ciekawe spotkanie w Ogorzelinach o siedemnastej w szkole. Zapraszam serdecznie.